Mówią o niej pani, która zawsze odbiera, a ona powtarza, że miłość jest silniejsza niż śmierć. Mama, założycielka Fundacji Gajusz, kobieta, która spełniła obietnicę. W dzisiejszym odcinku Babskim Okiem moją gościnią jest Tisa Żawrocka. Witaj, Tiso.
Dzień dobry.
Jaka to była obietnica?
Mój syn Gajusz, mając 9 dni, bardzo ciężko zachorował. Po kilku miesiącach okazało się, że nieuleczalnie i że wszystkie medyczne fakty wskazują na to, że umrze. Ja wtedy wpadłam w taką rozpacz, że postanowiłam uprosić siłę najwyższą o litość, ale pomyślałam, że wypada coś zaproponować ze swojej strony, a nie tylko prosić. I obiecałam wtedy, że założę fundację, która będzie pomagała bardzo chorym dzieciom. I taką najważniejszą inspiracją była półtoraroczna Paulinka, która w szpitalu przy Spornej naprzeciwko naszego pokoju w izolatce chorowała i umierała samotnie, ponieważ była dzieckiem z domu dziecka. Rozerwało mi to serce na kawałki i myśląc o tej fundacji, składając tę obietnicę, myślałam właśnie o niej, żeby żadne dziecko nie chorowało i nie umierało tak jak Paulina.
Siłę najwyższą udało się przekonać.
Właśnie nie wiem, jak to do końca było. W każdym razie Gajusz jest prawie 29-letnim, zupełnie zdrowym mężczyzną, prawnikiem, szczęśliwym człowiekiem, a ja najszczęśliwszą mamą na świecie. W każdym razie chwilę po tym, jak złożyłam tę obietnicę, dosłownie kilka dni po tym, przyszły bez żadnego leczenia prawidłowe wyniki mojego dziecka. I pierwsza reakcja lekarzy była taka, żebym się nie cieszyła, bo choroby nie znikają. A kiedy już wychodziliśmy ze szpitala, nasza pani doktor prowadząca powiedziała, że chciała mi tylko powiedzieć, że medycyna uczy pokory.
No i właśnie o tym ty się przekonujesz od ilu lat? 20?
Ponad 27.
Tak. Opowiedz o tym. Jak ty tę obietnicę spełniałaś?
No właśnie to myślę, że musiałam mieć jakiegoś wsparcia dużo, nie wiem skąd, ponieważ założyłam tę fundację, ale o prowadzeniu fundacji nie miałam zielonego pojęcia. I przede wszystkim dzięki lekarzom ze Spornej, którzy we wszystkim mi pomagali, miałam czas, żeby wszystkiego się nauczyć. No w tamtych czasach też nie miałam konkurencji, nie było fundacji, które wprowadzałyby do szpitali wolontariuszy, więc może to mi też ułatwiło.
No ale starałam się pracować na 300%, ponieważ miałam takie po prostu pokłady w sobie wdzięczności, że Gajusz jest ze mną, że myślałam, że naprawdę muszę z siebie dać wszystko dużo, żeby podziękować. I właściwie to mam wrażenie, chyba pewność, że od ponad 27 lat, 28, każdego dnia czuję taką wdzięczność, że wszystkie moje dzieci są ze mną.
A ile dzieci dzięki tobie, ilu rodzicom jest łatwiej, ile dzieci szczęśliwie mogło spędzać czas, który im pozostał, no to jest zupełnie inna sprawa. Zaczęło się od hospicjum, prawda? Opowiadaj. Bo o hospicjum jest najwięcej i najgłośniej.
Zaczęło się rzeczywiście tak, bo to jest taki bardzo trudny i poruszający obszar. Myślę, że wszyscy rodzice i nie tylko odczują wzruszenie, strach, poruszenie na samo słowo hospicjum. Natomiast zaczęło się od wolontariuszy, ponieważ no to był taki pierwotny pomysł na fundację. Ona się później rozwijała,
Boże, jak ona się rozrosła, prawda? To jest coś niesamowitego. Ale dobra, mówmy o wolontariuszach najpierw.
Na początku pojawili się wolontariusze i rzeczywiście było ich bardzo dużo. Ja byłam sama zaskoczona, jak świat natychmiast odpowiedział na te pierwsze apele moje właśnie o to, żeby ludzie się zgłaszali, żeby towarzyszyli.
Bo świat was potrzebował.
To prawda. Po wolontariuszach pojawił się niepubliczny zakład opieki zdrowotnej psychologiczny i to był przełom w ogóle w rozwoju fundacji, ponieważ te usługi nasze się sprofesjonalizowały, bo tego wsparcia psychologicznego potrzebowali oczywiście rodzice, dzieci, ale też zespół medyczny w szpitalach. No i my, pracownicy fundacji, tak samo.
Wiesz, co jest niesamowitego? To hospicjum, które miałam okazję odwiedzać, to nie jest hospicjum. To jest, znaczy oczywiście jest to hospicjum, ale przede wszystkim jest to pałac. Dzieci to nie są pacjenci, to są książęta, to są księżniczki. Otoczeni są pięknymi przedmiotami, ubrani w najpiękniejsze ubranka, utuleni, ukochani. I ja się tak czasem zastanawiam, co ty zrobiłaś? Czy ty oswoiłaś śmierć?
Jeżeli chodzi o nasze dzieci w pałacu, to przede wszystkim formalnie to miejsce się nazywało Stacjonarne Hospicjum dla Osieroconych Dzieci. Pomyślałam, o Matko Boska, przecież każdy, kto tylko usłyszy tę nazwę, to pomyśli, że to jest najstraszniejsze miejsce na świecie, a nie taka była moja intencja, żeby ktokolwiek płakał nad naszymi podopiecznymi, ponieważ oni mają dosyć własnych łez i własnego cierpienia.
Tak.
Chciałam, żeby ich dzieciństwo, nieważne jak długie, toczyło się w najpiękniejszym miejscu i było możliwie najpiękniejsze i żeby doświadczyły tego, czego im zabrakło. Opieki, miłości, piękna, żeby zdążyły przeżyć to, co najlepsze, najbezpieczniejsze, żeby zabrały w tym bagażu powrotnym ze sobą naprawdę morze miłości.
I to chyba się udało, prawda?
Właśnie tak, ja myślę, że to się udaje każdego dnia.
Czy też udaje, może tak bym powiedziała. Mhm.
Nawet ostatnio robiłam sobie takie małe statystyki i okazało się, że część naszych pacjentów choruje na takie choroby, gdzie inne dzieci już dawno nie żyją, ponieważ no wiadomo, że są jakieś granice rokowania. Rekordzistą jest Piotruś, który jest chory na chorobę Menkesa. I te dzieci umierają zazwyczaj w trzecim, czwartym roku życia. Podobnie zmarło jego rodzeństwo. Piotrek skończył lat 10. I właściwie wszyscy możemy uczyć się od niego radości życia, optymizmu, a jego uśmiech jest nagrodą dla nas, pracowników, chyba najlepszą ze wszystkich.
Ktoś mi kiedyś powiedział, mama zastępcza, że od miłości dzieci pięknieją. Ona opowiadała o dzieciach, którymi się opiekuje, które są bardzo chore bardzo często i takie właśnie utulone, ukochane, stają się piękniejsze, robią się zdrowsze, jakby przeczą statystykom, może tak jest z Piotrusiem właśnie. Tak sobie myślę.
Możliwe.
No właśnie, ale tobie jakby było wciąż mało. Później pojawiła się cukinia.
Pojawiła się cukinia, ale jeszcze wracając do hospicjów, to te hospicja są aż trzy.
Mhm. Opowiedz.
To jest hospicjum perinatalne, czyli dla tych rodzin, które dowiadują się o nieuleczalnej chorobie dziecka na etapie ciąży.
O tym chciałam dłużej porozmawiać.
Później oni mają wybór, możemy się opiekować ich dzieckiem, jeżeli przeżyje poród w hospicjum domowym, a jeżeli nie czują się na siłach, żeby zabrać Bobasa do domu, to Bobas może zamieszkać z nimi lub bez nich w hospicjum stacjonarnym.
Mhm.
Natomiast ta cukinia, o którą zapytałaś, to jest centrum psychologiczne, terapeutyczne i również na przykład rodzeństwa tych chorych pacjentów dostają tam ogromną pomoc, czy dzieci z domów dziecka, dzieci z rodzin zastępczych. Ta cukinia rzeczywiście okazała się być strzałem w dziesiątkę, ponieważ jest oblegana i robimy wszystko, żeby skrócić terminy oczekiwania na pierwszą wizytę.
Czyli oswajasz śmierć i oswajasz traumę. Tak można powiedzieć.
Wróćmy do hospicjum perinatalnego. No, żyjemy w takich czasach, gdzie ta dyskusja o kwestiach związanych z aborcją, no, jest czasem mniej, czasem bardziej elegancka, ale trwa. Powiedz mi, czy ty się nie spotkałaś z takimi podejrzeniami, że będziesz chciała kogoś namawiać, żeby rodził chore dziecko na przykład, albo że będziesz chciała przekonywać, że to Bóg tak chciał na przykład.
Nasze hospicjum, jak i fundacja, to jest instytucja całkowicie świecka. Nie wolno nam nikogo do niczego namawiać. Natomiast informujemy pacjentów o całej naszej wiedzy i to nie jest wiedza <laughs> religijna oczywiście, tylko to jest wiedza medyczna, psychologiczna.
Mhm.
Rozmawiamy o wszystkich możliwych konsekwencjach decyzji, raczej w perspektywie ich całego życia, a nie takiej chwilowej ulgi. Rozmawiamy, co to będzie oznaczało dla nich jako pary, niezależnie co zrobią, co to będzie oznaczało dla rodzeństwa, ale przede wszystkim oferujemy im ogromny pakiet pomocy. Jesteśmy jedynym hospicjum w Polsce, hospicjum perinatalnym, które robi aż tyle dla pacjentów. Mamy dyżur telefoniczny codziennie również w weekendy od 8 do 22.
I jesteś panią, która zawsze odbiera, tak.
I to jestem ja. <laughs> To jestem ja. Zawsze odbieram, naprawdę. A jak nie odbiorę przez chwilę, to natychmiast odzwaniam.
Wy przekonujecie szpitale, żeby zechciały stworzyć i coraz więcej takich miejsc powstaje, takie właśnie pokoiki, prawda, w których będzie łatwiej rodzinom pożegnać się z dzieckiem.
Takie miejsce jest w tej chwili naprawdę idealnie działające w szpitalu, jak ja to mówię, przy Czeskiej, czyli CSK.
Mhm.
Poza tym zatrudniamy lekarzy, psychologów, prawników, pracowników socjalnych, fotografa, a oczywiście na życzenie, jeżeli rodzina jest wierząca, współpracuje z nami wolontaryjnie ksiądz.
Wiesz co, ja się tak czasem zastanawiam, zdarzało mi się pisać o historiach właśnie z Fundacji Gajusz, opowiadać znajomym i czasem słyszałam, nie mów, nie mów, ja nie chcę o takich rzeczach słyszeć. A ty takie sytuacje widzisz z bliska. Jak sobie z tym radzisz?
Tak, i właściwie kiedyś pomyślałam sobie, że i mi, i moim podopiecznym ułatwi rozumienie tego wszystkiego, jakieś takie uporządkowanie, rodzaj przypowieści, który nam pozwoli to wszystko zrozumieć. I tak po prostu usiadłam i ona mi się sama napisała, że jej wysokość śmierć pojawi się o dokładnie wyznaczonej godzinie, nie będzie z nami negocjować.
I że to od dorosłych zależy, jak umrze dziecko. Bo śmierć jest dobra, śmierć jest życzliwa, śmierć jest w pewnym sensie przyjaciółką. Ona przyjdzie i po cichutku zapuka do drzwi. I rodzice mogą wtedy otworzyć te drzwi i podać im spokojne dziecko, mówiąc mu, że oddają je w dobre ręce. Jeśli tego nie zrobią, to śmierć zadzwoni dzwonkiem, obudzi to dziecko, już je trochę przestraszy, a jeśli nie zareagują na ten dzwonek, to ona wyważy te drzwi i wyszarpie im to dziecko. Mimo że nie chce, ale nie ma wyboru. W związku z tym ten wybór mają dorośli opiekujący się dzieckiem i rozmawiając z moimi pacjentami okazało się, że ta opowieść pozwala im znaleźć siły i podjąć tę decyzję, żeby jednak otworzyć te drzwi na dźwięk pukania.
To jest piękne, ale trudno. Aż tak przez łzę się słucha. A ja mam takie pytanie, ty się boisz śmierci?
Tak. Znaczy, nawet może bardziej procesu umierania niż samej śmierci, ale tak.
To ostatnie pytanie. Jak się udaje utrzymać pałac i całą tę resztę? Skąd wybierzecie pieniądze?
Więc właśnie chciałam powiedzieć, że oprócz tego, że jestem panią, która zawsze odbiera, to jeszcze ciągle myślę o pieniądzach, ponieważ naprawdę bardzo mi zależy, żeby jakość opieki nad naszymi pacjentami była jak najwyższa. A Narodowy Fundusz Zdrowia czy inne finansujące nas instytucje pokrywają około połowy rzeczywistych kosztów. W związku z tym 1,5% czy każda inna pomoc darczyńców, no to są dla nas na wagę właśnie bardzo profesjonalnej opieki, tego pakietu pomocowego, który pomaga ludziom w najtrudniejszych chwilach.
Tiso, w takim razie ja Tobie życzę powodzenia. Dobrze, że jesteście. Bądźcie.
Postaramy się.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu, że byliście dzisiaj z nami i zapraszam na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku spotkamy się z nauczycielką jogi. Dziękuję bardzo. Do widzenia.